Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na draping, taki odcinek liniowy. Mam super linię i ekstra linię. Super linie są za 5, ekstra linie za 10. Można to potraktować jako rywalizację, ale ja wolę, żeby to nie była może rywalizacja, tylko po prostu zobaczymy, które linie się spiszą lepiej. Oby tak było. <laughs> Dobrze, zaczynam od super linii. Tu mamy lody. Po ostatniej nieudanej premierze zdrapki grupy Cash. Fajnie by było coś wdrapać. Lody były. Kwiatka nie ma. Słońce. Rolki. Okulary.
Podkowa. Balony. Kości chyba nie ma. Nie ma. Łódź i sakwa. Sakwa jest. Oj, coś przegapiłam. Bo jest wygrana, a ja jej nie widzę. Kraba nie ma. Popcorn nie ma. Moneta nie ma. Słonia nie ma. Wiatrak nie ma. Krab nie ma. Moneta nie ma. Krab nie ma. Moneta. Klapki były, ale nie ma kraba. Popcornu nie ma. Tu jest parasol. I tu będzie linia. Parasol jest. Korona jest. Klapki są. Serce jest. Tutaj mamy popcorn, słoń. I tu będzie 5 złotych. O! <laughs> Nie 5, 20. Jejku, myślałam, że 5B oznacza, ale widać nie znam się. No i super, <laughs> super. Lepiej się miło zaskoczyć. <clears throat> Dobrze. Ekstra linie. Ładny taki śliwkowy kolor. Pierwszego symbolu nie ma. A była nim tęcza. Rolki.
Diament. Piłka. Klucz. Popcorn. Korona. Serce i korona jest. Piłka była. Serce. Diament był. Kości i łódź. Kości i łódź. Ptaszek. Tu są kości i łódź. Balony i arbuz. Arbuz.
Balony. O! Kurczę. <laughs> Druga wygrana, ale nie mam pojęcia jaka, naprawdę. Nie będę strzelać, bo... Rower. Nie chciałam zdrapać tych kontrolnych, uwierzcie mi. Kwiatek i słońce, czyli podobne, o, mamy linię. Podobne symbole. To jest słońce. Słońce. Kwiatek. Kwiatek. Słońce. Kwiatek. Cytryna i gwiazdka. Rolki były. Nie ma. Biedronka i księżyc. Mhm. Czapka i krab. Czapka i krab. Druga linia. Ok, czapeczkę tu widzę. Czyli będzie więcej niż zwrot. Ha, ha, ha. Dobrze, sprawdzam całość. Oczywiście tutaj mamy trzecie E powinno być. Jest trzecie E. Korony nie ma. Motylka nie ma.
Klapki nie ma. Tu mamy linię, czyli jest arbuz, piłka i krabik. Słoń był, ale nie ma klapek. Tu jest motyl, którego nie ma. Tu jest podkowa, też nie ma. Sakwy nie ma, klapki, motyl, podkowa, podkowa, podkowa. Księżyc chyba był. Tak. No i proszę, kolejna linia. Kurczę. Trzecia, dobra. Sakwa nie ma. Sakwa podkowa, motylka nie ma. Tutaj mamy motyl, podkowa, podkowa, klapki, motyl. No dobra. <clears throat> Tu jest 10. Tu jest 10. 30 zł. Kochani, to jest bardzo udany draping, uważam. Nie są to kwoty oszałamiające, ale jednak w obliczu <laughs> ostatnich pustaków, oboków i w ogóle tego wszystkiego, to jest niezła wygrana. 50 zł na 15 wydane. To jest <laughs> duży plus, słuchajcie. Jak cię człowiekowi zmieniają priorytety, <laughs> prawda? W zależności od sytuacji. No nic, bardzo się cieszę mimo wszystko. No, linie są niezawodne, tak? Zawsze dla mnie były, no nie zawsze, ale były często dla mnie szczęśliwe, więc bardzo się cieszę. No i cóż, kochani, życzę Wam również wygranych. Oczywiście mam nadzieję, że tu nic nie przegapiłam, już chyba nie, w tych super liniach. Może jeszcze policzę. 50 minus 15 to jest 25. Super plus. Życzę Wam, kochani, udanego weekendu i wysokich wygranych. Napiszcie miły komentarz. Zostawcie łapeczkę do góry i subskrypcję. Bardzo Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Pa!